Nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Ćmielowie. Przypominam, że obrady sesji Rady Miejskiej są nagrywane i transmitowane. Witam Panią Burmistrz Ćmielowa Joannę Suskę. Witam skarbnika miasta i gminy Jarosława Nowaka. Witam Panią sekretarz miasta i gminy Mariolę Grabowiecką i wszystkich radnych. Proszę radnych o potwierdzenie obecności na obradach nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Ćmielowie poprzez przyciśnięcie przycisku.
Czego nie idzie? No poszło.
Stwierdzam, że na dzisiejszą sesję przybyło 14 radnych na 15, co stanowi kworum zdolne do podejmowania prawomocnych uchwał. Panie i panowie radni otrzymali projekt porządku obrad. Przedstawiam proponowany porządek obrad. Otwarcie sesji i zapoznanie z proponowanym porządkiem obrad, stwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu ostrowieckiego w celu realizacji zadania pod nazwą Wykonanie właściwych robót w ramach zadania pod nazwą Stabilizacja skarpy wzdłuż drogi powiatowej nr 0689T Ćmielów-Krzczonowice-Przełuszyn w miejscowości Ćmielów od kilometra 00 do kilometra 800 metrów wraz z budową kanalizacji deszczowej i utwardzeniem ulicy, odtworzeniem ulicy Opatowskiej. Przepraszam. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej oraz w budżecie na 2019 rok. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 5/31/2019 Rady Miejskiej w Ćmielowie z dnia 29 stycznia 2019 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Ćmielów na lata 2019-2028. Zamknięcie obrad sesji. Czy są uwagi co do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem przedstawionego porządku obrad? Proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Kolejny punkt dotyczy podjęcia uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu ostrowieckiego w celu realizacji zadania pod nazwą Wykonanie właściwych robót w ramach zadania pod nazwą Stabilizacja skarpy wzdłuż drogi powiatowej nr 0689T Ćmielów Krzczonowice Przełuszyn w miejscowości Ćmielów od kilometra 0 do kilometra 800 metrów wraz z budową kanalizacji deszczowej i odtworzeniem ulicy Opatowskiej. Projekt omówi Pani Burmistrz. Może na początek, proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, myślę, że długo wyczekiwany moment, ponowny moment, kiedy po prostu będziemy procedować nad właśnie wreszcie wykonaniem, miejmy nadzieję, już tejże skarpy, zadania, które jest również niezwykle istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa. To też jestem wnioskodawcą dzisiejszej sesji nadzwyczajnej, bo w ramach właśnie, jeśli Państwo radni podejmą uchwałę w sprawie udzielenia tejże pomocy finansowej, będę mogła podpisać stosowną umowę, żeby to zadanie, że tak powiem, było wykonane jeszcze w tym roku, co też jak tylko usłyszałam na sesji na początku roku, z tego co pamiętam, skierowałam pismo do pani starosty, aby po prostu dołożyć wszelkich starań, żeby to zadanie jednak w ramach udzielenia tejże pomocy finansowej ze strony budżetu państwa na usuwanie skutków klęsk żywiołowych było zrealizowane w tym roku, żeby ta promesa nam nie przepadła i o to wszyscy, myślę, tutaj walczyliśmy. Pan radny Nowak też zawsze, który od 2011, z tego co pamiętam, roku również był za tym, żeby jak najszybciej to wykonać. 2019 rok, miejmy nadzieję, w ramach tej dobrej współpracy z powiatem, który też no, w wyniku tej braków dokumentacyjnych czy jakichkolwiek przeszkód merytorycznych dokonał tych wszelkich formalności ponownie i będziemy mogli przystąpić już do realizacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Pani Burmistrz. Może Pan Jarek Nowak, skarbnik? Zadania, pieniążki.
No, może tutaj miałem kilka jeszcze rozmów przed rozpoczęciem tej sesji.
Pieniądze, tak.
Może nawiążę troszeczkę do tego zadania. Akurat dowiedzieliśmy się o tym, że został rozstrzygnięty przetarg na naszej ostatniej sesji. Później, szkoda, że po sesji, nie przed sesją, później dostaliśmy takie wstępne porozumienie bez określenia tego, w jaki sposób będzie ta umowa, ta uchwała zawierana. I praktycznie taki gorący dzień to był piątek, praktycznie taki po uzgodnieniach, wielu uzgodnieniach telefonicznych z panem Mroczkiem, który tam jest naczelnikiem Wydziału Infrastruktury, tak doszliśmy do tego porozumienia, co w ogóle, w jaki sposób my mamy działać, jakie kwoty mamy przyjąć, żeby to zadanie nam nie przepadło, bo tam jest bardzo napięta sytuacja związana z podpisaniem umowy jeszcze z wykonawcą i złożeniem do końca tego tygodnia dokumentacji do Świętokrzyskiego Urzędu Wojewódzkiego. No, dostaliśmy informację tutaj akurat z panem Nowakiem, rozmawiałem przed Z dzisiejszą sesją, że powstały oszczędności. Tak sądziliśmy, bo nawet ten pierwszy wariant, który do nas dotarł, to było zmniejszenie tej naszej dotacji o 10%. Dlaczego 10%? Bo jeśli chodzi o to zadania związane z usuwaniem skutków powodzi, one się tak kształtują, że 80% pochodzi z budżetu wojewody i 20% od pozostałych beneficjentów, od jednostek samorządu terytorialnego. W tym wypadku my tym 20% dzielimy się po 50%, czyli to jest 10%. W tym, że jeśli chodzi o te zmniejszenia dotyczące przetargów, to one dotyczą też właśnie tej samej proporcji. Jak jest mniej, no to wojewoda automatycznie mniej dopłaca o te 80%. No i też ten nasz udział, jeśli chodzi o powiat i gminę Ćmielów, też jest mniejszy. W tym, że ja może zacytuję to pismo, które dostałem 23 sierpnia o godzinie 14:22. Tam proszono, to pierwsza część to była pozytywnie, szybko załatwiona. Przesyłam ostateczną wersję porozumienia. Proszę o akceptację treści. Wtedy będę mógł złożyć to do zatwierdzenia przez zarząd powiatu. Jest ok. Ale dalej zobaczcie. Proszę również o pozostawienie w budżecie kwoty w wysokości 473 489 zł. Wartość robót budowlanych po przeprowadzeniu przetargu wynosi 4 541 475,72. Jeżeli jest więc niższa niż zakładano, jednak w ramach zadania konieczne jest również ustanowienie inspektora nadzoru inwestorskiego. Działanie to nie jest dofinansowane ze środków otrzymanej promesy, dlatego musi być finansowane po 50% przez powiat i gminę. Zabezpieczenie w budżecie wyżej wymienionej kwoty prawdopodobnie pozwoli na sfinansowanie nadzoru w przedstawionych proporcjach. Na wybór inspektora nadzoru zostało wszczęte postępowanie ofertowe. W momencie rozstrzygnięcia zostaną Państwo poinformowani o wysokości zaoferowanej kwoty. W związku z tym, jak wyliczaliśmy te sprawy związane z przetargiem, one prawdopodobnie zmieszczą się w tej kwocie. Bo jeśli chodzi o dotację, ona ma takie, my zakładamy progowe jakieś tam wartości, których nie można przekroczyć w porozumieniu, ani powiedzmy nie możemy dać większej kwoty. Zawsze jest możliwe, jeżeli faktycznie w tym drugiej części tego zadania powstaną oszczędności, to na ogół tak bywa, że płaci się tyle, bo rozliczamy według porozumienia to zadanie nie tak o płacając najpierw środki, tylko już będziemy rozliczani fakturami, czyli to powiedzmy, co powiat poniesie i ta cząstka dotycząca tego zadania będzie rozliczona w tych proporcjach, które, drodzy Państwo, tutaj przedstawiłem, czyli 10% z tej puli dotyczącej robót budowlanych i Druga sprawa to też niezależnie jak będzie złożona już faktura za nadzór inwestorski, to też tej proporcji już 50 na 50, bo tu wojewoda już nie partycypuje w tej wysokości 80%. Ale jeszcze dalsza sprawa, ja już tak mówię, to dzisiaj dopiero rano dograłem. Chodzi o to, żeby precyzyjnie określić to nasze zadanie w uchwale zgodnie z promesą. Te promesy tam w powiecie skądinąd wiem, że się od strony nazewnictwa zmieniały niejednokrotnie, bo chodziło o to, żeby zgodnie z tymi dokumentami, które są na pozwoleniu, na projektach, również jeśli chodzi o promesę, te wszystkie były nazwy jednolite. I drodzy Państwo, ja już nie drukowałem tego określenia zadania. Ja jeszcze raz przeczytam prawidłowe to zadanie, jakie znajduje się w promesie od wojewody, czyli w tych środkach, które wojewoda przeznaczył, bo samorządy muszą się do tego dostosować, co w tej promesie się znajduje. I teraz, jeśli chodzi o tą uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu ostrowickiego w celu realizacji zadania pod nazwą wykonanie właściwych robót w ramach zadania PN dwukropek stabilizacja skarpy wzdłuż drogi wojewódzkiej numer 0689T
Wojewódzkiej?
Powiatowej.
powiatowej, przepraszam, mój błąd, powiatowej numer 0689T Ćmielów, kreseczka Krzczonowice, kreseczka Przełuszyn w miejscowości, też w skrócie MJS tak była tam podane w tym porozumieniu, Ćmielów od kilometra 0 plus 000 do kilometra 0 plus 800 wraz z budową kanalizacji deszczowej i odtworzeniem ulicy Opatowskiej. I tu jeszcze możecie sobie, drodzy Państwo, to zaznaczyć, następuje w promesie kreseczka, etap drugi, od kilometra 0 322 do kilometra 0 plus 800. Jeszcze raz powtórzę.
Jeszcze raz właśnie, 0, 2, 4.
O etap drugi, etap rzymska cyferka, etap 2 od kilometra 0 plus 322 do KM 0 plus 800. Chodzi o samą sprawę tam, jeśli wynikającą z projektu samej kanalizacji i drogi. Bo tamto dotyczyło skarpy jako całości tego odcinka, a to dotyczyło samych robót, bo tam będą oprócz skarpy wykonywane również drogi związane z kanalizacją i z drogami.
320.
I dlatego właśnie mówię, pan Mrożek jeszcze przedstawił to dokładnie, żeby później były te wszystkie dokumenty spójne, żeby powiedzmy nie zrobić znowu Sesji jakiejś tam kolejnej nadzwyczajnej, że akurat brakuje tego czy innego zdania, a skądinąd wiem, że nieraz to i przecinek i kropka ważył, żeby takie uchwały były, drodzy Państwo, zmieniane. I zostajemy w naszych wszystkich dokumentach póki co w tej wartości pierwotnej, która była przyjęta na wiosnę. Pamiętacie tą sesję, gdzie zostawiliśmy w budżecie to zadanie. Szkoda wielka, że akurat wtedy nie puściliśmy tą, bo mielibyśmy święty spokój, ale z tej rozmowy wynikało, że to zadanie nie pójdzie. No i z tego powodu akurat nasze były takie decyzje. Jeszcze raz powtórzę tą kwotę 473 489 zł. Ja tutaj pani przewodniczącej może już nawet z numerem, już przedstawiony jest również numer tej uchwały, z tego powodu, że zaraz po sesji mam zeskanować tą uchwałę, wysłać do powiatu, zarząd klepnie porozumienie i nam przywiozą już podpisane porozumienie, żeby dzisiaj tą sprawę załatwić, dlatego jest to taka sprawa pilna. Jutro jest rano umówiony wykonawca, a pojutrze jadą z tym wszystkim, czy nawet jutro po południu do wojewody. No szkoda by było zmarnować tą sytuację, o której mówiliśmy tu na tej sali przez ostatnich kilka lat i dlatego jeszcze raz przepraszam, nie byłem sam inicjatorem tego, jeśli chodzi o tą dzisiejszą nadzwyczajną sesję. Mówię, miałem piątek taki gorący dzień. W poniedziałek to już praktycznie to już było tylko kwestia co, która godzina i tak dalej, i tak dalej, żeby ta sesja była zwołana, no i żeby to wszystko również zostało klepnięte przez nas. Ja jeśli chodzi o tą pierwszą część, to mam wszystko, a jeszcze później może do tych innych dwóch uchwał nawiążę.
Dobrze, dziękuję bardzo panu skarbnikowi. Poczekamy, pan informatyk wprowadzi nową treść uchwały. Dziękuję.
O, tylko mówię, to jest myślnik etap 2 rzymskie, jak wprowadzasz to,
Bo pierwszy etap był, kawałek tam robił drogi.
żeby to już było poprawnie wszędzie, nie? O, jak ty coś wprowadzasz, to o, tu jest.
475.
Ja nie wiem, być może właśnie coś tam było i dlatego to powstało, ale
Czy możemy tak? Nie wiem, czy tak możemy wszystko wyjąć. No poczekamy parę minut.
ja już nie wnikałem od strony ich papierów, ich merytoryki, tak każą, żeby nie było to, że coś tam gmina
Nie wiem, czy to jest tak uchwala, ale nie możemy tak.
Bo pierwszy etap był robiony, droga i ta kanalizacja.
zawaliła. No być może.
Już prowadzone? Dziękuję bardzo.
Kanalizacja na razie jest ślepa.
Ja jeszcze raz przeczytam treść tej uchwały. Uchwała numer 16/89/2019 Rady Miejskiej w Ćmielowie z dnia 27 sierpnia 2019 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu ostrowieckiego w celu realizacji zadania pod nazwą Wykonanie właściwych robót w ramach zadania pod nazwą Stabilizacja skarpy wzdłuż drogi powiatowej nr 0689T Krzczonowice, Ćmielów, Krzczonowice, Przełuszyn w miejscowości Ćmielów od kilometra 0 plus 00 do kilometra 0 plus 800 wraz z budową kanalizacji deszczowej i odtworzeniem ulicy Opatowskiej. Etap drugi od kilometra 0 plus 322 do kilometra 0 plus 800. Paragraf numer 1. Udziela się z budżetu miasta i gminy Ćmielów na 2019 rok pomocy finansowej dla powiatu ostrowieckiego z przeznaczeniem na realizację zadania pod nazwą Wykonanie właściwych robót w ramach zadania pod nazwą Stabilizacja skarpy wzdłuż drogi powiatowej nr 0689T Ćmielów, Krzczonowice, Przełuszyn w miejscowości Ćmielów od kilometra 0 plus 00 do kilometra 0 plus 800 wraz z budową kanalizacji deszczowej i odtworzeniem ulicy Opatowskiej, myślnik etap drugi od kilometra 0 plus 322 do kilometra 0 plus 0, do kilometra 0 plus 800. Paragraf numer 2. Pomoc finansowa, o której mowa w paragrafie pierwszym, zostanie udzielona w formie dotacji celowej ze środków budżetu na 2019 rok w wysokości 473 489 zł. Zaciągnięte zobowiązania zostaną pokryte z dochodów własnych gminy, a w szczególności z podatku od nieruchomości oraz z części wyrównawczej subwencji ogólnej. Paragraf numer 3. Szczegółowe warunki udzielania pomocy finansowej oraz przeznaczenie i zasady rozliczania środków określa umowa, porozumienie między powiatem ostrowieckim a gminą Ćmielów. Do zawarcia umowy i porozumień upoważnia się burmistrza Ćmielowa. Paragraf numer 4. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Ćmielowa. Paragraf numer 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał.
Zaloguj się, zaloguj się. Nie mogę, bo pisze zaloguj się, nie wiem dlaczego.
Ktoś tam nie oddał głosu. Ktoś nie oddał głosu. Kto?
A teraz już jest.
Już poszło.
Zacięło się.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt obrad dotyczy podjęcia uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej oraz w budżecie na 2019 rok. Projekt omówi skarbnik miasta i gminy pan Jarosław Nowak.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, też tak króciutko nawiążę do tych zmian, które znajdują się w uchwale budżetowej. Praktycznie zebraliśmy się przede wszystkim, żeby załatwić sprawę skarpy, ale wprowadzone zostało nowe dochody z dotacji celowej od wojewody w wysokości 68 354 zł i 47 groszy. I po stronie też planu wydatków te środki zostały rozdzielone w tej samej wysokości, czyli jeżeli są rozdzielone w tej samej wysokości co dochody, to nie powstają sprawy związane z nowym deficytem czy zmniejszeniem nadwyżki. Wynik finansowy pozostaje bez zmian. Jeśli chodzi o same zmiany, to przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na ten artykuł z działu 600, rozdział 617, to są drogi wewnętrzne. W tym tygodniu będzie podpisana umowa dotycząca dróg, środków od marszałka województwa świętokrzyskiego na realizację tego zadania w ramach POGR-u. Dlatego też tu został zwiększony wkład własny o 22 457 zł i 86 groszy. Jednocześnie zostało wprowadzona nazwa ta zadania, która tam była wcześniej, modernizacja drogi wewnętrznej, to jest ta pozycja siódma w zadaniach inwestycyjnych rocznych, taka, która jest zawarta w tej dokumentacji właśnie projektowej, przebudowa drogi wewnętrznej dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Ćmielów. Tu w zależności od tego już jak zostanie podpisana umowa, porozumienie, to zostanie już, może być to wpisane zarządzeniem burmistrza, te środki, które dostaniemy z samorządu wojewódzkiego. Pozostałe informacje dotyczące zadań inwestycyjnych są bez zmian. Kolejne zmiany dotyczą tych paragrafów, które wymagały zasilenia po rozliczeniu pierwszego półrocza. Też zmiany dotyczące przesunięcia między działami, które nie mogą być wykonane zarządzeniem burmistrza, bo tylko zarządzeniem można dokonywać zmiany w ramach działu klasyfikacji budżetowej. A jeśli chodzi o oświatę i wychowanie i edukacyjną opiekę wychowawczą, Te działy dotyczą szkolnictwa. Tam było przesunięcie właśnie środków pomiędzy działami, co nie byłoby możliwe dokonać samym bezpośrednio zarządzeniem burmistrza. Łącznie zmiany, jeśli chodzi o plan wydatków na ten rok, zamknął się tą samą kwotą, która dotyczyła pozyskanych dochodów, kwotą 68 354 zł i 47 groszy. Jeśli chodzi o te pozostałe informacje, praktycznie są bez zmian. Tutaj ta tabelka została wprowadzona, taki załącznik numer 5, jeszcze chciałbym na niego zwrócić uwagę. Plan przychodów i kosztów samorządowych zakładów budżetowych na 2019 rok. Przyjęliśmy wtedy na poprzedniej sesji kwotę 25 tysięcy złotych jako kwotę dotyczącą, przypominamy sobie tych pomp, niezbędnych pomp, ale ta tabelka dotycząca planu przychodów i rozchodów wtedy nie była w załączniku do uchwały. Teraz chciałem to uzupełnić, żeby było to w pełni poprawne pod względem budżetowych. Pozostałe sprawy są bez zmian. Również jeśli chodzi o, może jednak króciutko już zwrócę uwagę, bo tam w kilku słowach chciałbym tylko powiedzieć o wieloletniej prognozie finansowej. Same przedsięwzięcia się nie zmieniły, tutaj są bez zmian. Jeśli chodzi o zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, dotyczą tylko tych kwot, które dotyczą naszej obecnej, przyjmowanej przez nas uchwały i tych zarządzeń, które zostały wprowadzone pomiędzy sesją poprzednią, lipcową, już nie pamiętam jaki to tam był termin, ale w każdym, bo
14.
14, o pamiętam, 14 lipca,
Nie, sierpnia. Sierpnia.
sierpnia?
Sierpnia, sierpnia.
14 sierpnia, pomiędzy tą uchwałą a podejmowaną w dniu dzisiejszym uchwałą.
Sierpnia, sierpnia.
Jeśli by były jeszcze ewentualnie jakieś dodatkowe pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo panu skarbnikowi. Czy są pytania co do treści uchwały? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejnym punktem naszych obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 5/31 przez 2019 Rady Miejskiej w Ćmielowie z dnia 29 stycznia 2019 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Ćmielów na lata 2028. Pan skarbnik w skrócie omówił te zmiany, które dotyczą tylko tej zmiany w budżecie w sprawie skarpy w Ćmielowie. Czy są pytania co do treści uchwały? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Ćmielowie.